Drodzy parafianie, mili goście, przeżywamy kolejne święta wielkanocne. Przeżywamy ten niezwykły czas, naznaczony różnymi wydarzeniami. W tym wszystkim jest wiele niepewności, wiele tajemnic, może nawet pojawia się lęk. Ale moi drodzy, jedno jest pewne, że Jezus Chrystus zmartwychwstał i pewne jest to, że otworzył nam bramy nieba, że niebo jest dla nas. I chcemy wam życzyć w te święta, aby ta pewność w was nie zanikła. Bądźmy przeświadczeni o tym, że miłość Boga jest większa od każdego innego ludzkiego doświadczenia i nic tej miłości nie może pokonać. Więc radujmy się, przeżywajmy szczęśliwie ten czas. Niech On nas napełnia pokojem i niech budzi w nas nadzieję. Naprawdę, niebo Jezus Chrystus otworzył dla nas wszystkich.
Jednym z darów zmartwychwstałego jest pokój. Ten pokój jest dzisiaj szczególnie upragniony, także pragnę życzyć tego pokoju w naszych sercach, w naszych domach, rodzinach, miejscach pracy. Jak będzie pokój, to będzie i radość, i miłość.
Bądźmy pełni radości i pokoju ze zmartwychwstania i nieśmy je innym. Ukazujmy swoim życiem, że Chrystus zmartwychwstał i miłość Boga jest większa niż śmierć.